Nie interesują tutaj rozgrywki między władzami Andrychowa, prywatnymi przewoźnikami w Andrychowie. Mamy spółkę i o dobro tej spółki mamy dbać. I ja nie dopuszczę do sytuacji, żeby jakiekolwiek gry, rozgrywki czy zmiany punktu widzenia kogokolwiek determinowały to, że spółka, która obsługuje mieszkańców gminy Kęty, nie będzie funkcjonowała. Różne są możliwości restrukturyzacji tej spółki, ale my się na pewno bez walki nie poddamy. Będziemy walczyć o tą spółkę, będziemy walczyć o komfort usług dla naszych, świadczonych naszym mieszkańcom i będziemy walczyć o naszych ludzi w tej spółce. Także pomimo tego, że nie wygląda to może zbyt dobrze, pomimo tego, że te rozmowy są trudne, twarde, stanowisko nasze jest jednoznaczne.
Jeszcze pan Antoni Mojżesz, proszę bardzo.
Ja bym pana burmistrza chciał zapytać, bo czytamy na stronach internetowych zmiany jakieś w komunikacji miejskiej. P K S przejmuje, coś już wiadomo, czy to tylko na razie jakieś tam rozmowy wstępne?
Sprawa jest, na, panie radny, na etapie pewnych, to jest ta sama odpowiedź, którą panu radnemu Gawędzie udzieliłem na poprzedniej sesji. Tutaj słowo P K S przejmuje M Z K, to jest bardzo znaczne uproszczenie tej sprawy. Natomiast nie ukrywam, że rozmowy z Beskidzkim Związkiem Międzygminnym w sprawie tego, żeby transport publiczny na terenie gminy Kęty i na połączeniu gminy Kęty z miastem Bielsko-Biała był obsługiwany przy współpracy z Beskidzkim Związkiem, który to Beskidzki Związek jest właścicielem P K S u, jest prowadzony. Ale muszę Państwu przyznać, że ta spekulacja, bo to są, to jest informacja medialna niepotwierdzona przez gminę Kęty, ta akurat spekulacja wywołała kilka bardzo niekorzystnych zjawisk w ostatnich dniach i tygodniach. Natomiast powiem tak, tak, prowadzimy rozmowy zarówno nie tyle z P K S-em Bielsko, co z Beskidzkim Związkiem i myślę, że już niedługo będą te rozmowy na tyle daleko zaawansowane, że będziemy mogli przystąpić do rozmów z Wysoką Radą, bo no tutaj bez Państwa nic się absolutnie nie odbędzie. Natomiast my chcemy Państwu przygotować pewną propozycję akceptowalną przez potencjalnych partnerów oraz przez pracowników spółki. Dlatego na chwilę obecną nie jest o tym głośniej.
Nakreślę tylko to, trochę temat, ale no nie da się tego po prostu powiedzieć w trzy minuty o spółce M Z K, która ma dwudziestoczteroletnią historię na dzień dzisiejszy i chyba się kończy. I o budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok również nie da się w trzy minuty. Ale spróbuję tyle, ile mogę. Mogę, panie przewodniczący. Otóż y, chodzi o to, że rzeczywiście pan Mojżesz tutaj, y, pan radny Mojżesz uprzedził trochę. Bardzo się cieszę, że w ogóle, w ogóle ktoś coś na ten temat. Pan burmistrz wstępnie odpowiedział, że tak, jakieś, jakieś rozmowy są prowadzone. Ja bym zapytał, czy są dokumenty na te rozmowy prowadzone i kiedy pierwsze dokumenty pojawiły się o takich rozmowach prowadzonych z Beskidzkim Związkiem dotyczące właśnie naszego M Z K, bo nie dotyczy to P K S-u, który by przyjeżdżał do Kęt, bo to nas jakby no, mniej dotyczy, dotyczy to naszego M Z K. Pytam o to, jaka jest przyszłość M Z K. Czy to jest koniec dwudziestoczteroletniej przyszłości od dziewięćdziesiątego piątego roku i koniec będzie w dwa tysiące dwudziestym, tym samym zniknie spółka komunalna M Z K z mapy, kiedy burmistrzem jest pan rad-, były radny, obecnie burmistrz Krzysztof Klęczar. Zniknie jedna spółka. Czy za chwilę zniknie druga spółka? Może będzie to połowa spółki Komax, bo jeżeli będzie nadal taka gospodarka śmieciami, jaka jest w tej chwili, również może połowa spółki zniknąć. Jeszcze nie wiemy w jaki sposób, ale tak się stanie. Ale proszę Państwa, ja mam raport y, zarządu spółki z dwa tysiące piętnastego roku. Zarząd spółki był niewielki, ale raport jest bardzo dobrze zrobiony. Za dwa tysiące piętnasty rok, otóż przeczytam tylko, że siedemdziesiąt trzy procent taboru autobusowego spółki to autobusy będące w eksploatacji dwadzieścia i więcej lat. siedemdziesiąt trzy procent cztery lata temu. Ostatnie zakupy autobusów nowych to są lata dwa tysiące dwa, dwa, przepraszam, dwa tysiące, dwa tysiące cztery. Zakupiono wówczas siedem autobusów, z czego, o ile dobrze pamiętam, właśnie w tym miesiącu dwa są sprzedawane, może już sprzedane. Z tych zakupionych w latach dwa tysiące, dwa tysiące cztery. W latach dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące jedenaście spółka zakupiła trzynaście używanych autobusów i w roku dwa tysiące dwunastym to było dwa autobusy. Rok produkcji dwa tysiące szósty, czyli już sześcioletnie. I w, w latach dwa tysiące czternastym i piętnastym to były dwa autobusy. To było wszystko, to jest koniec. To sprawozdanie finansowe za dwa tysiące piętnasty rok mówi o tym, że ten burmistrz Krzysztof Klęczar nie zrobił nic. Tutaj są zapisy, co wykona, co należało wykonać z, nie tylko z autokarami, co za, należało wykonać w budynkach.